Słuchając i, mm, i doświadczając przeróżnych ludzi, przeróżnych doświadczeń, rośniemy, wzbogacamy się i, i jesteśmy dla Was potem bardziej e, uposażeni w doświadczenia, które możemy e, sypać jak z rękawa. Czym więcej będziemy doświadczać ludzi i ich historii, tym większym e, będziemy dla Was e, pomostem do rozwiązań. Nie będziemy Wam pomagać e, w tej kwestii, że będziemy Wam mówić, co Wy macie robić, ale że gdzieś usłyszeliśmy pewną opowieść, która się kompatybilnie łączy z tym, z czym Wy macie problem. I, a jak nie my, to ktoś z nas ma pewnie takie doświadczenie. I w ten sposób, drogą bardzo szybką, jesteśmy w stanie znaleźć odpowiedni sposób na, na Wasze zmartwienia, Wasze problemy, wasze trudności. Nie pomagając, pomagamy. To tak, jak się dzieli z kimś, to się wtedy mnoży. Takie to proste. Dobrego dnia.